Witajcie, mali rolnicy! Czas na dzień pełen wyzwań w gospodarstwie, a pomoże wam w tym niesamowity traktor John Deere 7R 350 z ładowaczem czołowym od Brudera. Gotowi? Zaczynamy! Ten nowoczesny traktor to prawdziwa maszyna wielozadaniowa. Zajrzyjmy do kabiny. Dzięki otwieranym drzwiom możesz umieścić w środku figurkę z serii bWorld i poczuć się jak prawdziwy rolnik. A teraz ciekawostka. Otwórz maskę i spójrz na imponujący silnik. Dzięki temu dowiesz się, jak wygląda serce tak potężnego pojazdu. Ładowacz czołowy? Oczywiście, jest na swoim miejscu. Możesz za jego pomocą przenosić bele słomy, ziemię czy inne materiały. Wszystko, co potrzebne w gospodarstwie. Sterowanie traktorem jest proste i niezwykle zabawne. Znajdziesz specjalne przedłużenie kierownicy pod pojazdem. Wystarczy je zamontować przez dach, by skręcać przednimi kołami. A dzięki wahadłowej osi przedniej traktor poradzi sobie nawet na trudnym, nierównym terenie. Z tyłu czeka na ciebie regulowany hak, który pasuje do wszystkich maszyn rolniczych z serii Bruder. Przyczepy, pługi, rozrzutniki, możliwości są nieograniczone. A z przodu? Zdejmowany obciążnik z ukrytym hakiem na dodatkowe akcesoria. Miękkie gumowe opony z profilowanym bieżnikiem sprawiają, że możesz bawić się wszędzie, w domu, w ogrodzie czy na podwórku. Ten traktor jest gotowy na każdą misję. John Deere 7R 350 to nie tylko zabawa, ale i nauka. Sprawdź jego funkcję, przetestuj silnik, załaduj przyczepę i ruszaj w pole. Co dzisiaj zrobisz? Wszystko zależy od twojej wyobraźni. Ten i inne modele pojazdów Bruder znajdziesz na todler.pl.